Dzisiaj bardziej świąteczny unboxing, a w zasadzie postświąteczny. Głównym bohaterem tego odcinka będzie iPad mini siódmej generacji, więc przystąpmy w związku z tym do tego, co znajduje się w opakowaniu. To w ogóle to opakowanie wygląda, jakby przyleciało do nas z Chin, albo jakby to była wersja powystawowa. No ale dobra. Kupiliśmy ze sklepu, którego pierwsza literka nazywa się tak samo jak w języku angielskim rentgen, także możecie sobie oczywiście to sprawdzić, bo nie jest to absolutnie żadne lokowanie. Dobra, odczepiamy i mamy tak oto, prezentuje się to opakowanie bez. Ściągam wieczko i naszym oczom ukazuje się iPad mini siódmej generacji, czyli obecnie ten najnowszy, który w październiku zadebiutował. Zobaczmy, co poza samym urządzeniem znajduje się w tym opakowaniu. Urządzenie odkładam na bok. W opakowaniu znajduje się książeczka, czyli można powiedzieć tutaj podstawy, zapoznanie się z tym iPadem mini w wielu językach. Kabelek USB typu C, bardzo tutaj dobrej jakości. No i to było oczywiście wszystko, jeśli chodzi o samo opakowanie, także przejdźmy do naszego tutaj głównego bohatera, iPada mini. Także zaczniemy sobie ten unboxing tutaj od ściągnięcia tego wszystkiego, co niepotrzebne. Proszę bardzo, jest to kolor niebieski. Może tak dobrze tego nie widać, to akurat światło tak dziwnie pada, ale musicie mi zaufać, że taki to właśnie kolor jest. Nie ma tutaj żadnej na ekranie żadnej folijki, jest właśnie tylko to, co wcześniej ściągnąłem. Mamy tutaj dwa głośniczki, u góry dwa głośniczki, na dole wejście USB typu C, przycisk głośności, przycisk wyciszania i oczywiście przycisk uruchamiania oraz Touch ID, ponieważ w kontraście co do iPada Pro czy iPada Air nie ma tutaj Face ID. Oczywiście mogą pojawić się komentarze, dlaczego akurat padło na iPada mini, ponieważ jak sami widzicie, jest on niewielki. Moja dłoń, iPad mini, potrzebowaliśmy takiego bardzo malutkiego sprzętu, który będzie mieścił się nawet do torebki. To urządzenie akurat będzie służyło mojej żonie. Po tym lifcie, czyli z szóstki do siódemki, pod kątem ekranu niewiele się zmieniło, ale specyfikacja trochę uległa zmianie. Mówimy tutaj już o zdecydowanie lepszym chipie, takim, który znajduje się obecnie w generacji iPhone'ów 15 Pro oraz 15 Pro Max. Jest tutaj też 6 GB RAMu. To 6 GB RAMu pozwoli na używanie Apple Intelligence oraz oczywiście pamięć wewnętrzna. 64 GB RAMu to była ta bazowa pamięć wewnętrzna w poprzedniej generacji. No i taki iPad, który kosztował jednak te, powiedzmy sobie, 2600 zł, jako iPad szóstej generacji z pamięcią wewnętrzną 64 GB, to nie było opłacalne, żeby to kupować. Natomiast obecny model 128 GB właśnie posiada, w związku z powyższym to już jest dużo bardziej atrakcyjne.
Zobaczymy, czy działa to z Apple Pencilem, zamiennikiem od Baseusa. Na wielu forach czytałem, że jest to możliwe, więc zobaczymy. Tutaj pierwsze uruchomienie. Oczywiście mogą pojawić się pytania, czy pojawi się jelly scrolling, tak jak miało to miejsce w poprzedniej generacji. Jeżeli nie wiecie, czym jest jelly scrolling, no to jeżeli mamy iPada w pionowym formacie, to podczas przeglądania internetu, a w szczególności wchodzeniu na różne strony internetowe i na białym tle pojawia się czarny tekst, przy scrollowaniu mogą pojawić się takie fale, ponieważ może się wydawać, że odświeżanie nie jest takie samo dla całego ekranu. W iPadzie mini szóstej generacji wiele osób właśnie na to narzekało. W iPadzie siódmej generacji, czyli tym, który teraz tutaj Wam prezentuję, to nadal występuje. To jest bardzo ważne, żebyście to wiedzieli przed zakupem, to nadal występuje, ale analizując bardzo dużo wszystkich materiałów YouTube'owych, jest to zdecydowanie mniej widocznie niż było w iPadzie mini szóstej generacji. Jeżeli chodzi o siódmą generację, to oczywiście testy będę przeprowadzał, także moja żona będzie przeprowadzać, ale oczywiście optymistyczne jest to, że bardzo wielu tych tech youtuberów ze Stanów Zjednoczonych stwierdzało, że jednak ten jelly scrolling został zminimalizowany. Więc to tak w kontekście takiego unboxingu, jak sami widzieliście, co zawierało opakowanie, oczywiście wstępne informacje do tego o tym, jaka to jest wersja, to jest właśnie ta wersja bazowa 128 giga. Więcej informacji dotyczącej recenzji tego sprzętu będziecie mogli posłuchać w kolejnym odcinku podcastu. Po prostu chcę bardzo mocno skupić się na tym jelly scrollingu i chcę to przeanalizować, żeby dać Wam jak najbardziej transparentną i jasną informację, czy rzeczywiście to przeszkadza dla takiego wrażliwego oka, które mam ja. Także salut, żegnam się, trzymajcie się, ciao!